Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii pięć pytań do projektanta. Zapraszam.
Witam Państwa serdecznie. W ostatnim odcinku rozmawialiśmy na temat projektów typowych, na temat tego, jak projektować swój wymarzony dom. Tym razem porozmawiamy o tym, jak nie projektować domu. Dawid. I oto pierwsze pytanie. Jak nie projektować domu? Tak w kilku słowach.
Aniu, nie ma na to jednego, jednej odpowiedzi. Temat jest bardzo szeroki. Ogólnie zalecałbym klientom przede wszystkim, aby kontaktowali się z projektantem. Czyli pierwszym podstawowym błędem jest próba poradzenia sobie samemu. Od momentu zakupu działki, w którym to klient nie do końca wie, co sprawdzać, a próbuje to robić samemu, przez próbę uzyskania wszystkich warunków technicznych, decyzji o warunkach zabudowy, to bardzo często, bardzo mocno wydłuża termin realizacji projektu. Na ostatniej naszej rozmowie z naszym klientem, która będzie u nas na kanale, wskazywał na to Karol właśnie, że próbował samemu organizować dokumenty, co zajęło mu prawie półtorej roku, a z naszej strony podczas robienia tegoż projektu, jak otworzyliśmy tą decyzję, dobrze ją przeczytaliśmy, okazało się, że jeszcze należy ją zmienić, więc stracimy jeszcze chwilę czasu. To jest chyba najbardziej podstawowy błąd, próba poradzenia sobie z całością samemu. To można przyrównać do wielu innych zawodów. No jeżeli popsuje nam się silnik w samochodzie, nie próbujemy go rozkładać samemu. No nasza branża też jest tak szczegółowa jak ten silnik. W związku z tym nie zalecałbym działać samemu, próbować tego całego zagadnienia rozwiązywać. To także tyczy się potem wnętrza budynku, jego wyglądu. Uważam, że trochę należy polegać na tej osobie, która przygotowuje projekt i która nas poprowadzi, która nam podpowie, jakie rozwiązania zastosować. Czyli bycie taką trochę Zosią Samosią nie jest dobrym rozwiązaniem. Jest prawdopodobnie jeszcze jeden taki element, on już się bardzo rzadko zdarza, ale jak zaczynaliśmy naszą działalność, to pojawiał się bardzo często, no może bardzo często to dużo powiedziane, ale e, kilka przypadków na sto takich było, gdzie mm, osoby, które się chciały budować, za bardzo polegały na opinii rodziny. Nie wiem, czy wspominałem na którymś z naszych wywiadów, e, do tego stopnia, że budujemy piwnicę, bo dziadek chce. No, moim pytaniem było jedno, czy dziadek sponsoruje piwnicę?
Może tak.
Odpowiedź była, że nie. W związku z tym dlaczego? No po prostu tak dziadek chciał i tak się tutaj klient sugerował. I ostatecznie ta piwnica powstała.
Dawid, czy jest jeszcze tak, że klienci przychodzą do Ciebie z narysowanym własnym domem na kartce, pokoje rozrysowane, kuchnia i tak dalej?
Tak, tak. Nawet wczoraj był taki klient. To nic złego, to wręcz bardzo dobrze, że klient stara się znaleźć swój pomysł na budynek. Natomiast po drodze się po prostu otwierają oczy. No i wczoraj mieliśmy właśnie taką sytuację, że klient przyszedł z własnym rysunkiem, z opisem wszystkich pomieszczeń, ile mają metrów. No i tak na pierwszy rzut oka wychodziło dwieście pięćdziesiąt metrów kwadratowych. Natomiast klient chciał domek sto osiemdziesiąt. No i zaczęliśmy dodawać, no i wyszło tam dwieście pięćdziesiąt prawie metrów. No i wtedy się jest takie rozbicie, co, co dalej. Natomiast to jest ogólnie dobra droga. Jeżeli klient próbuje samemu sobie narysować pomysł swój, nic w tym złego, to daje nam też odpowiedź, jakie on ma potrzeby mieszkaniowe. Klient w tym momencie, rysując ten budynek, nawet jeśli ten cały rysunek będzie, może inaczej, projekt nie będzie w ogóle odpowiadał temu rysunkowi, to przynajmniej klient go rysując odpowiada sam sobie na pytanie, czego potrzebuje, ilu pomieszczeń, jakich pomieszczeń, o czym marzy. A potem przychodzi weryfikacja u nas.
Dawid, znasz takie powiedzenie, pierwszy dom budujesz dla wroga, drugi dla przyjaciela, trzeci dla siebie. Co o tym myślisz?
Znam bardzo dobrze, jestem wielkim przeciwnikiem tego e, przysłowia. E, to jest po prostu zły wybór projektanta. Lub ewentualnie, jeśli nie zły wybór projektanta, e, to nieuświadomienie przez projektanta, że dom e, spełnia różne funkcje na różnych etapach naszego życia i różnie to wygląda, gdy mamy dwadzieścia lat, gdy mamy czterdzieści lat, gdy mamy lat siedemdziesiąt. Tak? Coraz więcej pojawia się projektów dla osób w wieku sześćdziesiąt siedemdziesiąt lat, które chcą mieć ultranowoczesne domy, ale małe. I tu na to nie ma wpływ zasobność portfela, bo zazwyczaj ten portfel jest bardzo dobrze na to przygotowany. Natomiast częściej ma znaczenie, żeby ten dom był bezobsługowy, wygodny, żeby go nie trzeba było za bardzo sprzątać, żeby miał duże okna, przygotowany już pod roboty. Także to jest dom, który odpowiada osobom w wieku sześćdziesiąt plus. Natomiast oczywiście mówiąc statystycznie, nie generalizujmy, bo różnie to bywa. Natomiast no, osoba młoda, dwudziestopięcioletnia, w świeżym związku małżeńskim, myśląc o dzieciach, no to nie będzie dla niej budynek. W związku z tym to też sobie, trzeba sobie uświadomić, więc Co z tego, że wybudujemy pierwszy dom dla wroga, a trzeci dom dla siebie, jeśli ten trzeci wybudujemy w wieku dwudziestu pięciu lat i będziemy przeklinać go w wieku lat sześćdziesięciu. Trzeba mieć świadomość, że czas upływa, w związku z tym jestem bardzo dużym wrogiem tego powiedzenia.
Hmm, to może trzeba wymyśleć nowe powiedzenie. Dobrze, Dawid, dzisiaj przygotowałam dla Ciebie jeden z projektów, które robiliśmy jakiś czas temu. Może pokażemy ten projekt. Był on niezwykle ciekawy, bardzo skomplikowana działka, nie wiem, czy pamiętasz.
Pamiętam.
Może porozmawiajmy najpierw o tej działce, która jest niewielka.
Niewielka działka w mieście, w zasadzie na skarpie. Różnica między frontem działki a końcem budynku trzy i pół metra, jeśli dobrze pamiętam. Z przodu jeszcze dodatkowo wymóg klienta, aby tam była usługa. Budynek był skomplikowany na tyle, że został zaprojektowany zupełnie odwracając pomysł na jego funkcję. I o ile mamy wejście od frontu do części usługowej i z boku mamy wejście do części mieszkalnej, to jest o tyle nietypowo, że na parterze, który tak naprawdę jest piętrem, zlokalizowany jest salon, kuchnia oraz pomieszczenia gospodarcze. Natomiast w piwnicy, która realnie od tyłu zlokalizowana jest na teren, na poziomie gruntu, znajdują się sypialnie. Dodatkowo, aby z salonu był piękny widok, ponieważ widok jest piękny na okoliczną rzekę i lasy, wykonaliśmy bardzo duży taras, jeśli dobrze pamiętam, chyba trzymetrowy, na którym może odbywać się życie dzienne, czyli to jest takie powiększenie salonu. A na dole z każdej sypialni zaprojektowaliśmy wyjście na trawnik.
Tu jeszcze może y, wspomnę o tej działce, że z przodu nie tylko linia zabudowy, ale także z tyłu sto metrów od y, brzegu rzeki, y, więc to dodatkowe utrudnienie. Możemy obejrzeć, jaka ciekawa bryła powstała.
Dawid, ile w istocie trwa projektowanie domu i co składa się na ten czas?
Czas potrzebny na zaprojektowanie domu w dzisiejszej sytuacji, mam tu na myśli sytuację związaną z wirusem, to jest w granicach sześciu do dziewięciu miesięcy. Bardzo dużo zależy od tego, jakie dokumenty pod-, posiadamy na starcie. Ten czas oczywiście w sensie samym projektowym to jest tak naprawdę miesiąc do półtorej wykonywania samego stricte projektu. Natomiast żeby zacząć dobrze projektować, potrzebujemy dokumenty. Jeżeli mamy miejscowy plan zagospodarowania oraz e, mapę do celów projektowych, to ten czas znacznie się skraca. Nie mając ich, e, muszą, musząc je uzyskać, to żeby rozpocząć dobrze projektować, potrzebujemy co najmniej miesiąc czasu na zbieranie dokumentów takich jak miejscowy plan, warunki techniczne na przyłącza, wypisy, wyrysy z rejestru gruntów. To są cztery do sześciu tygodni. W tym czasie u nas zazwyczaj robimy koncepcję i w momencie, kiedy wszystkie dokumenty nam zejdą, możemy przekierować tą koncepcję do wykonania projektu. Projekt, tak jak mówiłem, realizacja to jest około też miesiąc do półtorej, czyli już mamy około trzech miesięcy. Następnie trzeba przejść przez pozwolenie na budowę. Cała procedura według przepisów zajmuje sześćdziesiąt pięć dni. Tutaj bardzo dużo zależy od starostwa. Bywają sytuacje, w których uzyskujemy pozwolenia w pięć sześć tygodni, bywają sytuacje, w których przekracza ten termin sześćdziesiąt pięć dni, no, ponieważ sześćdziesiąt pięć dni to jest termin dla urzędnika. Natomiast jeżeli urzędnik wystosuje do nas postanowienie z prośbą o dodatkowe jakieś uzgodnienie, które nie było planowane, a my chcemy je wykonać, no to dostajemy termin, który wstrzymuje bieg postępowania dla urzędnika. W związku z tym w takich ekstremalnych sytuacjach te terminy mogą się przedłużyć do nawet trzech miesięcy. Stąd te sześć miesięcy. Natomiast jeżeli nie mamy miejscowego planu, czyli nasza działka nie jest objęta miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego, to niestety musimy uzyskać decyzję o warunkach zabudowy. W czasach przedpandemicznych mieliśmy sytuację, w której trwało to około trzech miesięcy. Tak zawsze, taką zawsze dostawaliśmy odpowiedź z urzędu. Realnie to było około czterech miesięcy. Natomiast aktualnie te czasy są bardzo różne dla różnych gmin, bo to w zasadzie zależy od gminy bądź urzędu miasta. I decyzja o warunkach zabudowy potrafi zająć niektórym urzędom cztery miesiące, innym sześć, w ekstremalnych przypadkach nawet dwanaście. A bez takiej decyzji, a przynajmniej projektu takiej decyzji, nie jesteśmy w stanie wykonać projektu budowlanego. Stąd zakładałbym te dziewięć miesięcy.
Czyli klienci, którzy uważają, że zaczną budowę na wiosnę tego roku, już powinni w zasadzie u nas być.
Już są z lekka spóźnieni.
Chyba że mają miejscowy plan. To...
Jeżeli mają miejscowy plan i mapę do celów projektowych oraz warunki techniczne, jest duża szansa. Natomiast jeżeli nie mają warunków technicznych albo nie mają w ogóle dokumentów, a są objęci miejscowym planem, to wczesna wiosna jest w zasadzie nierealna. Najpierw wypis wyrys z rejestru gruntów, który będzie podstawą do wystąpienia o warunki techniczne w energetyce. Tydzień do dwóch tygodni będziemy czekać na wypis wyrys. Ja wiem, że są urzędy, które wydają go od ręki, ale jest ich naprawdę niewiele. Następnie musimy złożyć dokumenty do energetyki. Energetyki mają czas trzydzieści dni i zazwyczaj to wykorzystują. Energetyka wydaje warunki techniczne w ciągu trzydziestu dni. W związku z tym samo przygotowanie dokumentów do wysłania do urzędu to już jest półtorej miesiąca. Do tego potrzebujemy chwili chociaż, żeby zrobić projekt. Bardzo się starając, zrobimy go w dwa do trzech tygodni. No to mamy już dwa miesiące. Do tego trzeba dodać jeszcze pozyskanie dokumentów, znaczy uzyskanie decyzji pozwolenia na budowę, co zajmie około dwóch miesięcy, czyli mamy cztery miesiące, co oznacza, że licząc od teraz, mówimy o, w najlepszym wypadku w ogóle, o kwietniu, maju.
Często mówi się o wizji projektanta, a nerwach wykonawcy. Czy na tym etapie często zdarzają Ci się zgrzyty?
Nie, raczej nie mamy tego typu problemów. Oczywiście budowa, szczególnie większych obiektów, jest stresem dla wszystkich. Od inwestora przez wykonawcę, kierownika budowy czy projektanta. W przypadku budynków mieszkalnych jednorodzinnych takich problemów w zasadzie nie ma. Znaczy one występują bardzo często na linii inwestor-wykonawca, gdzie są problemy po prostu lub jakościowe, lub terminowe. Raczej z projektami nie mamy tutaj najmniejszych problemów. Natomiast w przypadku dużych obiektów wielorodzinnych czy halowych, no to jest tak naprawdę duże zadanie i trzeba sobie zdać z tego sprawę. Projekt budynku wielorodzinnego to jest kilka tomów po kilkaset stron. No i wszystkim błędy mogą się zdarzyć. I wykonawcy na budowie, i inwestorowi w trakcie zlecania bądź niedoprecyzowania jakiegoś elementu, czy projektantowi ze względów na, nie wiem, jakieś niedopatrzenie, tak? Brak wymiaru, coś w tym stylu. No ale takie rzeczy to są zwykłe błędy ludzkie i po prostu trzeba usiąść, dobrze współpracować, rozmawiać. Jeżeli budowa jest dobrze prowadzona, taka duża budowa i są narady koordynacyjne raz w tygodniu czy raz na dwa tygodnie, na takiej naradzie koordynacyjnej jesteśmy w stanie sobie odpowiedzieć na pytania, co będziemy realizować za tydzień, który etap, Czy ten etap wymaga jakiejś interwencji od strony projektowej, czyli czy gdzieś zauważono jakieś problemy, no bo kierownik budowy również jest od tego, aby przejrzeć dokumentację i wypatrzeć ewentualne błędy. Następnie patrzymy także, co jest w tył, czyli co zostało już wykonane. Czy wykonane prace są wykonane prawidłowo. Jeśli wystąpiły tam problemy, to jak ewentualnie inwestor może na nie zareagować oraz jak projektanci mogą w tym przypadku pomóc. Bo jeżeli budowa jest dobrze prowadzona, to powinna być prowadzona we współpracy między inwestorem, wykonawcą i projektantem i pewnym zrozumieniu, że wszędzie potrafi znaleźć jakiś błąd.
Dawidzie, dziękuję Ci bardzo za wyczerpującą odpowiedź oraz za przybliżenie widzom naszego zawodu. Drodzy widzowie, dziękujemy za Waszą obecność, czekamy na komentarze oraz zapraszamy na kolejny odcinek.